Witajcie na budowie. Nasz 35-metrowy domek na zgłoszenie o wdzięcznej nazwie Sosenka już stoi. Są ściany, jest dach, zamontowane są okna i prawie wykończona elewacja zewnętrzna. Natomiast ja chciałem Wam dzisiaj pokazać coś, co jest najważniejsze, czyli to, z czego i jak nasz domek jest zrobiony. Zapraszam do środka. W poprzednim nagraniu pokazywałem Wam projekt tego domu i ten dom powstał dokładnie zgodnie z tym, co zaplanowaliśmy, co zaprojektowaliśmy. Wchodząc przez próg, stawiamy stopy w niewielkim przedsionku. Przedsionek prowadzi nas na lewo, gdzie mamy pierwszą sypialnię. Gdybyśmy poszli na wprost, weszlibyśmy do pomieszczenia, które za chwilę zamieni się w łazienkę. Idąc na prawo, dochodzimy do salonu z kuchnią. To całkiem duże pomieszczenie. Zresztą sami zobaczycie, jak już zaczną przychodzić do Was wasi znajomi, jak bardzo będą zdziwieni tym, ile tutaj jest miejsca. Idąc w głąb budynku, znajdujemy przejście do drugiej sypialni domku. Jesteśmy na końcowym etapie konstrukcji ścian, dlatego wszędzie widzicie żółtą folię. Natomiast zanim pojawi się elewacja, pokażę Wam jeszcze i opowiem, jak te ściany są zbudowane, bo to jest bardzo ważna rzecz, którą często pomijamy podczas podejmowania decyzji o wyborze naszego budynku. Otóż po stronie zewnętrznej mamy deskę elewacyjną. Deskę, która u nas w naszym przypadku nie stanowi funkcji, nie pełni funkcji zamknięcia ściany, tylko funkcję elewacyjną, ozdobną, zabezpieczającą ścianę budynku przed wilgocią i warunkami atmosferycznymi. W następnym etapie pod elewacją znajduje się membrana wiatroizolacyjna. Ta membrana, jak nazwa wskazuje, służy do tego, żeby izolować budynek przed czynnikami zewnętrznymi, atmosferycznymi, na przykład takimi jak wilgoć czy kurz, który w jakiś sposób mógłby się pod tą elewację dostać. Membrana jest przymocowana do, i tutaj bardzo ważna rzecz, do płyty MFP, czyli multifunkcyjnej płyty konstrukcyjnej. To bardzo ważna rzecz, bo to właśnie ta płyta stanowi zewnętrzne zamknięcie ściany. Stanowi o tym, że ta ściana jest rodzajem pewnej skrzynki, do której nic do środka nie może się dostać. No i teraz ta płyta MFP to jest rzecz, z której konstruktorzy często rezygnują podczas projektowania budynków. U nas ta płyta się znajduje i to ona stanowi o tym, o zabezpieczeniu zewnętrznym przed zewnętrznymi czynnikami atmosferycznymi, jeżeli chodzi o ścianę. Płyta MFP ma również bardzo fajne właściwości, jeżeli chodzi o akustykę i jeżeli chodzi o termoizolację. Ona dodatkowo stanowi zabezpieczenie przed tym, żeby nas nie słyszano z wewnątrz domku i żebyśmy my nie słyszeli tego, co się dzieje na zewnątrz w momencie, kiedy chcemy sobie po prostu poodpoczywać.
Kolejnym elementem ściany jest konstrukcja. I to jest właściwie najważniejszy element tego budynku. Konstrukcja w naszym przypadku wykonana jest z drewna świerkowego, struganego, certyfikowanego, suszonego, o bardzo dobrych właściwościach, jeżeli chodzi o odporność na ewentualne zagrożenie pożarowe. Ta konstrukcja też nie jest wykonana przypadkowo, tylko jest zbudowana na podstawie projektu wykonanego przez architekta, zakładającego różnego rodzaju obciążenia budynku. Wszystko to sprawia, że konstrukcja, dodatkowo jeszcze wzmocniona właśnie tym zewnętrznym poszyciem w postaci płyty MFP, jest bardzo stabilna. Bardzo stabilna, co ma ogromne znaczenie w momencie, kiedy transportujemy budynek, ustawiamy go na podłożu czy na fundamencie, który sobie przygotowaliście. Przestrzenie pomiędzy konstrukcją wypełnione są ociepleniem. W przypadku domu Sosenka zastosowaliśmy wełnę mineralną. To bardzo dobry materiał, zarówno izolujący, jeżeli chodzi o temperaturę, jak i zabezpieczający odpowiedni poziom akustyki. Zresztą sami zobaczycie, że nawet jeżeli będziecie mieć gości, którzy będą sobie rozmawiać w jednej sypialni, a wy będziecie spędzać czas tutaj, w salonie z kuchnią, nie będziecie słyszeć ich rozmów. Wełna mineralna dodatkowo jest materiałem, który jest bardzo elastyczny i w momencie, kiedy transportujemy dom albo ustawiamy go, w momencie, kiedy te ściany nam pracują w niewielkim stopniu, nie pojawiają się pęknięcia, nie pojawiają się tak zwane mostki termiczne, przez które mogłaby się dostawać do pomieszczenia chłodniejsza temperatura z zewnątrz. Jest to także materiał ekologiczny, co nie jest bez znaczenia w dobie obecnej. Następnym elementem ściany jest właśnie folia, którą widzicie. Nie jest to przypadkowa folia, tylko jest to folia zabezpieczająca przed wnikaniem wilgoci do wnętrza ściany. Ta wilgoć pojawia się w trakcie normalnego użytkowania, z oddychania, z gotowania, z tego, że bierzemy kąpiel. To jest normalny dom, w którym można cały, cały rok normalnie funkcjonować, stąd ta wilgoć też się pojawia. Zabezpieczenie ściany przed dostawaniem się do środka wilgoci jest bardzo ważne, chociażby dlatego, żeby nie pojawiała się w pleśń bądź grzyby w ścianie. Sucha ściana to też gwarancja możliwości wieloletniego korzystania, użytkowania tego budynku. Ostatnim elementem, jakiego brakuje jeszcze na naszych ścianach, jest elewacja wewnętrzna. Można ją wykonać na różne sposoby. To może być płyta, karton gips, ale w naszym przypadku, kiedy domek nosi dumną nazwę Sosenka, kiedy już teraz pachnie w nim pięknie drewnem, na ścianach pojawi się elewacja w postaci pięknej sosnowej deski. Naturalnej, w naturalnym kolorze, deski, której można przez kilka lat nie malować i cieszyć się z aromatu, który ona daje. Jak zauważyliście, oprócz tego, że brakuje tutaj elewacji, na podłogach brakuje jeszcze pokrycia podłogowego w postaci paneli. Niewykończona jest jeszcze łazienka, nie ma jeszcze drzwi wewnętrznych. Ale gdybyście chcieli zamówić ten dom, w którym właśnie jesteśmy, gdybyście chcieli złożyć zamówienie już teraz, to będziecie mieć możliwość wyboru.
Wzoru paneli podłogowych, wyboru koloru i rodzaju drzwi wewnętrznych. Pamiętajcie o tym, że dom, który chcemy Wam oddać, dom Sosenka, zaplanowaliśmy, że oddamy go w pełni wyposażoną łazienką. Mam na myśli, że łazienka będzie w pełni wyposażona, jeżeli chodzi o poszycie ścian, podłogę, ale również będzie w niej znajdowała się kabina prysznicowa, będzie w niej szafka z umywalką, będzie w niej muszla sedesowa. Jeśli chcielibyście sami wybrać te elementy wykończenia, zamówcie dom Sosenka już teraz.